To propozycja skierowana do dzieci od lat 6, przygotowana na ferie zimowe przez Muzeum Regionalne. Podczas warsztatów uczestnicy wykonywali zabawki, które idealnie sprawdzają się podczas wykonywania magicznych sztuczek.
Spotykamy się na pierwszych zajęciach, które zaplanowaliśmy sobie w czasie ferii. To są zajęcia Zostań magikiem. Proponujemy na nich warsztatowe zajęcia, żeby dzieci stworzyły swoje takie magiczne zabawki. Te zabawki proste w formie posłużą jako, nie wiem, zapełniacz nudy w czasie ferii. Mogą stworzyć taki fajny, ciepły klimat zabawy. Pierwsza to jest portfelik, to pierwsza zabawka. Magiczny portfelik, gdzie wkładamy banknot po jednej stronie. Po odwróceniu kartek, które stanowią części portfelika, banknot znajduje się po drugiej stronie. Jak to się dzieje, to nie wiem. Magia, magiczna sztuczka. Jest też zabawka, tak zwana elastyczna układanka, splątanka elastyczna, którą dzieci wykonają z papieru. I teraz jak prezentowałyśmy ten nasz prototyp, słyszałyśmy, wow, jak to się dzieje. Trzecia zabawka z kolei, którą mamy na zakończenie, już niby prosta w formie, to jest tak naprawdę taka zabawka optyczna, gdzie jest jedna z ważnych cech naszego wzroku, tak zwana bezwładność wzroku. Poruszamy obraz w szybkim tempie i sprawiają wrażenie ruchomych obrazów.
Czego uczą takie zajęcia?
Myślę, że przede wszystkim jak my stawiamy w ogóle w czasie tych 2 tygodni ferii, w czasie tych 2 tygodni zajęć, które będziemy mieli, na większą sprawność manualną naszych milusińskich.
Trzeba też ruszyć troszkę wyobraźnią.
No, trzeba ruszyć wyobraźnią i trochę trzeba ruszyć głową, bo podczas wykonywania na przykład tej pierwszej zabawki, jak Państwo widzicie, dzieci muszą też użyć ołówka i linijki, czyli trzeba troszeczkę matematyki w to wprowadzić.
Z doświadczenia, czy dzieci lubią takie zabawy?
Przede wszystkim lubią efekt końcowy, jak widzimy. Chociaż widzę, że też, zresztą słyszycie, gwar jednak jest, sporo dzieciaków się bawi. Myślę, że lubią.
Akurat przyszliśmy z takiej świetlicy, skoro są ferie, no to przyszliśmy na zajęcia. I teraz mam tutaj taki portfel. I właśnie tutaj pracujemy jeszcze <laughs> nad tym. I no, trochę jest przy tym kłótni, ale też trochę właśnie fajnie tutaj, że pani nas tutaj zabrały. Bardzo się z tego powodu cieszymy. I myślę, że no, te ferie spędzimy fajnie tutaj właśnie z sterem, z powodu, że pani co roku próbują nam zrobić coś ładnego, coś fajnego, żeby było jakieś zajęcie. Mieliśmy, więc no.
Doszły nas słuchy, że te zajęcia mają coś wspólnego z magią.
Tak, mają tutaj tak jakby z iluzją trochę można powiedzieć, bo tutaj jak jedna tutaj z pań nam pokazywała, to w tym portfeliku dajemy pieniążek na jedną stronę i jak już jest w drugiej, to jakby się przekłada na drugą stronę i tam w taki krzyżyk tak jakby idzie i no iluzja to jest bardzo fajna. I to są takie zabawki dla dzieci związane lekko z iluzją.
Ale też tak, żeby dzieci się tym zaciekawiły.
A czy ty lubisz takie zajęcia?
Tak, bardzo lubię takie właśnie typu jak to się mówi? Iluzją. No i ogólnie lubię takie bardzo zajęcia.
No to się tak zaczyna magią. No Amelka tak samo mówiła, że robimy taki portfel i w tym portfelu wkładamy pieniążek i na drugą stronę przekładamy, no to i ten pieniążek jest na drugiej stronie portfela. No i w ogóle panie nam oferują te ferie co roku i są bardzo fajne, podobają nam się. Za nagrodę na przykład idziemy na łyżwy, tutaj na lodowisko miejskie. I po prostu no, są fajne te ferie, tak samo panie nam ciągle coś oferują. Są bardzo miłe, no i to tyle.
Magia to, jak można było zobaczyć, nie tylko wytrwałość i trening, to także doskonała rozrywka dla wszystkich.